Siema, siema ludziska, kolejny meczek w Rocket League'u. Patrz, jakie mam chrupy. Patrzcie, jakie mam chrupy. Sticks, ty chcesz? To nie wiem, czy ty chcesz, czy nie chcesz.
Biorę popcorn.
Chyba że popcorn.
Jedziemy jutro, musimy złożyć 500 plus i do urzędu.
No to może jutro od razu płacimy Orange i wszystko. Nie będziemy dwa razy jeździć. Czy pojedziemy?
Dobra, i jedziesz teraz. I pojedziesz z nią, normalnie rozumiem, bo ja to muszę się jeszcze umyć, ogarnąć.
Czy w środę pojedziemy?
Bo pojedziesz sam.
No? No nie wiem, jak coś to możesz jechać ze mną, to będzie lepiej nawet.
Wyrobię. Nie, bo ja nie muszę się jeszcze ubrać, ogarnąć.
No to po coś się myśl, tylko się ubierz normalnie i tyle.
Dobra, daj spokój.
Tam, bo się nie chce, kurwa, bo tak ci na dzieciaku zależy.
Pojedziesz.
Dobra, to ja nigdzie nie jadę.
No,
Nie wchodzę nigdzie, wyjebane mam.
posprzątaj jeszcze muzeami.
Ta, na pewno.
No ja muszę sobie złotych skakał.
Nie ma to jak gadka przed kamerą z rodzinką, jeee! A dzięki temu wygrywam zawsze, bo ta negatywna energia daje mi moc, żeby wygrać. <laughs> Ta cicho, bo gram, chyba wiem, że mam iść, Boże.
A ty tylko pójdziesz po mnie.
Jesteś, nie wiem, tempa jakaś. Nie wiesz, że dobrze, ja żartuję, nigdzie nie idę, nie idę. A, znowu się dała nabrać, ja.
Po co jej dałeś znowu?
Cicho, czy mi mikrofon działa? Działa. Kurde, lipne to siedzenie jest. Zamów mi już to siedzenie na te urodziny. Albo dobra. Nie, ale bez kitu lipne, na tamtym już lepiej było grać.
Po co jej dałeś?
Biorę zaraz tamte. Chociaż nie, no nie jest tak niewygodnie, jest nawet wygodnie w sumie. Ale dziwnie.
Ja jej zabiorę, będzie znowu płakać.
Sobie na cicho, bądź Boże, idź do tej truskawki znowu. Spokój był chociaż. Przegrywam przez ciebie, widzisz, wypadł z tego pokoju. Już. To jest gra o 500 tysięcy złotych, a ty mi przeszkadzasz. Nieźle. Co za mała śrubeczka tutaj leży? A, od tych okularów chyba. No. O, to naprawimy te okulary. O, pięknie. Czemu tak słabo dzisiaj gram? To jest kobieta. Wow! Prawie. Kurde, ale było bliziutko. Nie, no nie wie... Że... Aj, a dopalacz jeszcze miałem, mogłem go użyć. Wtedy bym, może się udałoby się. Nie no, dziwnie jakoś mi się gra w to. Ej, bez kitu. Za daleko są od monitora, ja tego, przez ten fotel. Co to miało być, gościu, co ty zrobiłeś?
Dobra. Co on robi? W swoją bramkę strzelił? Co za idiota. A, już przegraliśmy. Nie ma opcji. A, olać to. To tylko gra. Są gorsze problemy. Zbita na świecie i wojna, a nie tam się będę jakoś grą przejmował. Chipsy ma się otworzyć. Daj mi trochę też, bo one są dobre. Mam to. No ale to włóż mi do buzi chyba, nie?
Oli, daj tacie.
Jednego?
Na ile byś chciał?
No, dużo.
Daj tacie jeszcze. Daj tacie chociaż.
No nie, jestem strasznie głodny. Jutro zaczynam ćwiczyć. Chcesz? Nie, szkoda mi pieniędzy. Jak muszę pampersy jeszcze wziąć. Odwróć się od tych pampersów, przeczytaj sobie w internecie, jak to się robi.
Wakacje będę.
Przez wakacje, tak mówiłaś rok temu. Ja wrócę i poczytam na internecie, jak to się robi, bo ty widzę, że ty no nic nie zrobisz. No co będziesz robił, jak ja będę w Płocku? Myjesz się i co, już jakieś głupie seriale oglądała,
Nie, będę sprzątać, człowiek.
No dobra, no a przeczytaj, no to ten.
Zanim ja posprzątam, to...
No to posprzątasz, no i co, to po co pójdziesz oglądała jakieś głupie seriale, zamiast poczytać w internecie, jak nauczyć dziecko srać do kibla? No po co?
Czytać, bo ja...
No bo nie umiesz, kurwa, czytać. No właśnie. No to na co mi taka kobieta? <laughs> I matka się pyta, kiedy prawko zdasz? Ja też się pytam, kurwa. A ona tobie gówno obchodzi, a co mnie to ona obchodzi? To tobie by się przydało prawko. Zresztą, kurwa, nie gadaj na nią, bo ty jesteś fałszywa ostro. Z nią chlesz wino, a później jej dupę obgadujesz. Wszystko mam nagrane, kurwa. Ej, wszystko mam nagrane. A masz przejebane. 6-0, ty, zajebiście. Tylko szkoda, że dla nas. 0. A, nie jest tak źle. Jednego strzelimy. Może. Jaka obrona?
Dziękuję. Daj tak? Tata głodny już. Ta się da.
Popcorn daj masz.
Prawie był gol! No cóż, ewidentnie przegrałem wina przez ciebie, jak zwykle, bo ty pecha tylko przynosisz w życiu. No i co tu dużo gadać, no i tyle. No mi się nie chce w to grać. Skit jakoś tak, nie wiem, nie mam w ogóle drygu dziś do tego. Znudziła mi się ta gra. Muszę przerwę od niej zrobić. Dobra, GG, elo.